Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj miksik ze zdrapkami za kwotę 50 zł, plus dodatkowo zapowiadam rozdanie na 1000 subskrypcji, ponieważ no już dobijamy do 1000, także postanowiłam już nagrać filmik właśnie z tym rozdaniem. W komentarzu pod tym filmikiem wpisujecie 1000 subskrypcji, dobijamy do 1000 i zrobimy losowanko. Co będzie do wygrania? Do wygrania będą zdrapeczki o wartości 30 zł, wybrane przez Was. Jak mi napiszecie, cóż to mają być za zdrapki, to takie zakupię i takie prześlę. Wygrają 3 osoby takie zestawy zdrapeczek po 30 zł. Do tego będą też oczywiście dorzucone słodkości i będzie dorzucony też jakiś kosmetyk. Także myślę, że warto wziąć udział w tym rozdanku. Także wpisujemy 1000 subskrypcji w komentarzu. Dobijamy do tych 1000 subskrypcji na kanale i zrobimy losowanie. Oczywiście udział mogą wziąć tylko i wyłącznie osoby pełnoletnie. Konkurs jest dla moich subskrybentów. No i cóż, dobijamy po prostu do tego 1000, dużo już nie brakuje. Także im szybciej, tym lepiej będzie dla Was. Wtedy szybciej oczywiście zrobimy i to losowanie. A ja dzisiaj sobie podrapię zdrapeczki za 50 zł. I cóż my tu mamy? Mamy Bonda, zadyszkę i Lucky 3 siódemki. Do tego po 5 zł jest siódemeczka, dolar, szalone zakupy, ekstra pensja. I po 2 zł mam dwa razy szybkie 50, dwie super siódemki i jedno Lucky 7. Wszystkie informacje oczywiście dotyczące rozdania będą w opisie filmiku, żebyście mogli się zapoznać z tym wszystkim. A ja już się biorę za drapanie. Zobaczymy, cóż tam nam dzisiaj los przyniesie. W Lucky 7 szukamy 11 i 14. No i zobaczmy. Mamy 23, 29, 30, 26, 28, 15, 25 i 21. Sprawdzamy bonusik. W bonusie księżyc. Niestety pusto. Nasza super siódemka. Szukamy siódemek. Jest 3, 6, 2, 8, 4, 9 i piąteczka. Też pusto.
Może teraz szybkie 50. W bonusiku mamy worek, a tu szukamy takich samych trzech kwot. Mamy 4, 4, 50 tysięcy, 2, 50 zł, 50 tysięcy, 500 zł, 50 i 500. Pusto. Super siódemeczka. No i szukamy tych siódemek. Mamy 3, 4, 9, 8, 2, 6 i 5. Też pusto. Niedługo chyba wznowienie będzie tej zdrapeczki. Chociaż dawno już w tej super siódemce nic nie wygrałam. Szybkie 50. W bonusie dukaty, a tu mamy tak. 50 tysięcy, 2 złote, 100 zł, 50 tysięcy, 4, stówka, 500, 50 i 500. Też pusto. Ekstra pensja. I nasze liczby 17, 30, 3 i 27. Mamy 31. Zaczynamy obok. 1, 6, 25 <clears throat> i ósemeczka. Dalej 4, 24, napis ekstra pensja, 16 i 23. Też pusto. Szalone zakupy. Pierwszy bonus. O, mamy 5 zł. Mamy pierwszą wygraną. Drugim jest złoto. A nasze liczby 37, 14, 8 i 28, 26, 38, 30, 16, 6, 33, 1, 35, 18 i 12. Także tylko 5 zł. No ale zawsze coś. Nasz dolar zielony. I tu szukamy 16, 13, 27 i 34. Albo sakiewki. Mamy 28, 11, 2, 19, 29, 15, 14, 33, 17 i 25. Też pusto. No, mam nadzieję, że jeszcze coś nam wpadnie dzisiaj. Szukamy siódemeczek. 28, 30, 19, 9, 2, 22, 18, 26, 31 i trójeczka. Dwie ostatnie zdrapeczki za dyszkę. Nasza laki w bonusie mamy arbuza. I tu szukamy 16, 5, 34, 12 i 48. Mamy pierwsze 23, 35 obok, szóstka też obok, 28, 15, znowu obok, 18, 47 też obok, 38, 43, 25. No nie zapowiada się dobrze. 29, 14, 11 też obok, 22 i 4 obok, 9, 42, 26, 36 i 1. Pusto. No i nasz ostatni James Bond. Zobaczmy. 12, 28, 11, 14 i 24, 27, 30, 23, 11 jest wygrana, super. 15, 13, 30, 26, 22, 18, 29, 16, 21, 23 i 15. A nasza jedenastka, no 10 zł, bonus 0, także dyszka w Jamesie Bondzie.
Nie wiem, gdzieś te numerki się pewnie znowu schowały. Tutaj jest. No dobra, to podsumowanie. 50 zł na dzisiaj, 15 zł zwrocik. No słabo, słabo, przyznam szczerze, że słabo. Myślałam, że chociaż połowa wpadnie, a tu nawet 1/3 nie ma. No ale nic, zawsze coś tam wpadło. Będzie na kolejne zdrapeczki, na pewno coś dorzucę i będzie na następny filmik. Także dzisiaj to wszystko. Oczywiście przypominam o rozdaniu na 1000 subskrypcji. Wszystkie informacje będą w opisie filmiku. Także staramy się jak najszybciej wbić te 1000 subskrypcji. Tam już naprawdę niewiele zostało. I cóż, widzimy się już niedługo. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Pa.